Reszta z was, na kontrę, znowu, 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 zamek, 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 reszta, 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 nie bójcie się, nie bójcie się.
Zabij to.
Dobra, cofnijcie, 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 cofnijcie. Easy. Doa, trzymajcie prawą stronę, bo nie wejdą.
Idziemy na prawo,
coming here or what?
Przepała.
Chodźcie wszyscy na prawą stronę, wypierdolimy wszyscy prawą stronę, bo tam ich mniej. Musimy to wybić, halo, na prawą stronę.
Przepała?
Ta, ta, przepała.
Zostańcie, kurwa,
Chodźcie na prawą stronę. I teraz wjeżdżamy na prawą stronę wszystkim, co mamy. trzy, dwa, jeden, wy... wjazd, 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 wjazd na przejście. Go, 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 nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się. Dobrze, dobrze, prawa strona, cały czas, cały czas, cały czas.
Brama,
Dobra, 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 cały czas była, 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 oni padają, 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 padają. Wychodzicie z zamku na prawo, wychodzicie w nich. Musicie wyjść, bo nas zaleją z dwóch stron, wyjdźcie prawo dół. Wyłaźcie, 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 poty, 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 wyłaźcie, ich to jest za mało. Bijemy ich, bijemy ich, bijemy ich, wylewajcie się na sołta. Nie bójcie się.
Janko się wywalił, Janko się wywalił, nie mają cholera.
West, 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 mocno, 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 push.
Od tyłu już
Ja zaraz mamuta
Plecy, plecy, zaraz plecy.
To...
Plecy mamy.
Trzymajcie east side'a, trzymaj. What's up? I'm on the east side on the castle, I'm fighting with B A.
Dobra, chodźcie tu. Chodźcie grupa.
Trzymajcie prawą stronę, trzymajcie prawą stronę, wyjdźcie z zamku, idziemy Southwesta, wyjdźcie z zamku, oni nie wyjdą po nas, Idziemy.
Oni was od W przejadą.
Southwest idziemy, trzymajcie tanki Northwesta, trzymajcie East bramę, tanki trzymajcie East bramę, podchodzimy Southwest, easy. Zaraz będzie engage na lewo. They are on the courtyard, on the, on the south of the courtyard, idziemy south, dobrze, wchodzimy w south, trzy, dwa, jeden, wchodzimy southwest, wchodźcie, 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 nie bójcie się, nie bójcie się, na górę, na górę, na górę, na górę, oni uciekają, dobra, cofnijcie się, cofnijcie się, bo oni się odwrócą, odwrócą, zestakowaliście się, zestakowaliście się, cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się, cofnijcie się, idziemy na zamek, idziemy w stronę zamku, idziemy w stronę zamku.
Wychodzą, wychodzą z courtyardu.
On the courtyard, Ferim, on the courtyard, Ferim, on the courtyard.
Wchodzą, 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 wchodzą.
Na westa, na westa, full, full engage, full engage, na west, na west, nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się, na west, na west, na courtyard, dobrze, piękna kłoda Albiona, wchodźcie, na westa, mocno, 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 Ferim to the courtyard, atak the courtyard, zalewajcie, zalewajcie, pięknie, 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 siadają, siadają, northwest, trzymajcie na courtyardu tanki, wchodźcie, wchodźcie, głębiej, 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 cały czas, cały czas, cały czas, dostają full wipe'a, dobrze, push, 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 cofnijcie się, Ferim, Ferim, you need push them. Na courtyard, na courtyard, wyczyście courtyard, wyczyście courtyard, nie bójcie się, nie bójcie się, nie lutujcie, jebać tego luta!
S W za courtyardem będą za trzy sekundy.
Chodźcie, i stójcie, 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 czekamy, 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 tylko tanki przychodzą, tylko tanki przychodzą, tanki, tanki tylko przychodzą, tanki tylko przychodzą na Westa, tanki, same tanki, same tanki, dobra, wszyscy przychodzą, easy, wszyscy, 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 oni uciekają, już ich nie ma. Dobra robota, chodźcie na Northwesta.
Na pingu są, na pingu są, uciekają wszyscy, wiesz?
They, they are running, Ferim. Wiem, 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 wiemy. Chodźcie, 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 oni są, oni uciekają na Northwesta. Gońcie ich, próbujcie zajebać King Mojo, King Mojo próbujcie zajebać za Jest, jest centralnie na mnie, ja zaraz spróbuję ich pusznąć.
Czemu ty?
Na małty z tyłu?
Ta, montujcie z tyłu, bo z przodu jest kurwa dziesięć osób na pingu.
Dobra, cofnijcie się na zamek, cofnijcie się na zamek. Ja potrzebuję mamuta zresetować. Dobra robota. Ładny engage był. Chodź.
To walisz.
Snajpił. Ty właśnie one shota dostał.
Dobra, będziemy na courtyard wjeżdżać, wszyscy na courtyard! Wyłazić na courtyard, teraz, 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 środek to jest courtyard, na studnie! Wyłazić tankami, tankami, I push the courtyard Ferim now! Dobrze, dobrze, wyłazić, nie bójcie się, zero strachu! Oni wypalili E, wypalili dopiero E, właśnie na Southwesta, właśnie na Southwesta, musicie wszyscy wyjść, wyjdźcie, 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 wyjdźcie! Oni padają, padają, padają na westie, wyjdźcie, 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 padają! Tanki Southeasta trzymają. Okej, okej, go back, go back, go back. Kurwa.
Przez F chodzą.
E,
Przez F chodź.
Inside in the castle on the east. Skupcie się, skupcie się, teraz będziemy uderzać na easta. Skupcie się, skupcie się, bo balista mnie dismontuje. Skupcie się, skupcie się, skupcie się, zaraz będziemy walić na easta wszystkim. Trzy, dwa, jeden, teraz east, wszystko co macie na easta, na easta, nie bijcie, nie bójcie się, nie bójcie się, na easta wszystko, bo ja zaraz dismonta dostanę. Piękne staki są na eaście, wchodźcie w to, oni są zestakowani jeden na drugim. Go, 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 bijecie, Q W, Q W, Q W, cały czas. I need help on the east, Ferim. Dobra, wchodźcie tankami, wchodźcie tankami, balista mnie zaraz dismontuje. Musicie wejść na prawo, nie stakujcie się kurwa na tych.
Nie mam ten.
Stójcie na prawo, wypuszujcie ich z zamku, wypuszujcie ich z zamku i stójcie, trzymajcie się. Odejdźcie, odejdźcie, już odejdźcie.
Kłoda za pięć.
Bijcie balistę, bijcie balistę, bijcie balistę, bijcie balistę. Dobra, cofajcie, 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 bo się wejdą was, wejdą was, cofnijcie, mówię do was, że was wejdą, easy. Ja muszę zresetować mamuta. Yeah, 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 they are on the east.
Właśnie się cofają na Ferima, powiedz Ferimowi.
Muszę to the mamut, tak. Okej, wychodzimy z Southeasta. Chuj z tym mamutem, wychodzimy z Southeasta. Wychodzimy z East, southeast, southeast.
Plecy mi zrobić, plecy mi zrobić. Świeży.
Buty, buty, mocno, mocno do środka, buty, buty, buty. I live, I live, Ferim, I live. Zalewacie, zalewacie, pięknie, pięknie. Bijemy, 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 zero strachu. Na easta uciekają, na easta, na easta, na easta, na easta, na easta od zamku, na easta, na easta, na easta. Pięknie, pięknie, bijemy. Zero strachu, zero strachu, na easta, na easta, bijcie to. Pięknie.
Balista na dwóch barach ucieka, balista na dwóch ucieka.
Gdzie, gdzie jest Gdzie jest balista?
Na lewo, na lewo.
Na pingu, pinguję, pinguję. Pinguję.
Gońcie tą balistę, gońcie tą balistę.
Zniknął. Jest, jest, jest.
Z nami, balista z nami.
No. Balista. Na Southwesta jest, na Southwesta jest, tu, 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 bijcie tą balistę.
A przy hajdzie jaszczura.
Southwest, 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 south, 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 bijcie ją cały czas.
Zdechła.
Jaszczura na pingu. Jaszczura na pingu.
Jeszcze go.
Jazda tutaj balistę podnosi.
Jaszczur
Balista, dobra.
Przepingujcie.
Dismon, Dismonta dostała balista. Ja zaznaczam wam chłopa, ucieka na easta, ucieka na easta na baliście. Musicie na monta z tyłu, na, na monta, na monta z tyłu, na monta z tyłu.
Kaplanem.
Wejdźcie na monta. Balista is running, ferrying to the northeast exit. Tak.
Yeah, we can start.
Znowu mi coś kurwa
Uważajcie, bo oni już zaczynają, nie?
Pała.
Easy, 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 będziemy walić na courtyard. Będziemy walić na courtyard. Courtyard. Ja wejdę, czekajcie, ja wejdę i to będzie fake engage, nie? Wchodzę, fake engage sobie robię. <laughs> No, nie są obstrani, nie boją się. Uwaga, Kamlan poleciał.
Uwaga, odeski. Od S W, uwaga. Kamlan będzie leciał przez ścianę.
Easy, easy.
Uważajcie, ta Kamlan przez ścianę będzie leciał, odejdźcie na...
Na courtyard, na studnię za trzy, dwa, jeden, teraz, go. Courtyard, wszystko co macie.
Popalili hełmy świeże.
No, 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 no. Na tanków, na tanków, na tanków. Dobrze, dobrze, bijcie, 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 siadają, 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 siadają i cofajcie, cofajcie.
Ej, oni bardzo
Bombka wchodzi od soda.
Uwaga, od S W, od S W, uwaga.
Odejdźcie, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, odejdźcie, odejdźcie.
Na tanki, coś na tanki.
Od S W, uwaga.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Demony palcie.
I teraz, właśnie, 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 bo ja padnę, ja padnę.
Kurwa, laga dostałem.
Padnę, nie? <laughs> Nie mogę się ruszyć, okej. Wchodzimy Southeasta na courtyard. Zaraz. Trzy, dwa, jeden, wszystko co macie, znowu na courtyard, w to samo miejsce. Wchodźcie, wchodźcie, wyjdźcie tankami, nie bójcie się. Nie bójcie się, oni wszyscy tu są. Bijcie, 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 piękne stoki, go, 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 go. I cofamy, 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 na płytko, na płytko, cofamy.
Będziesz miał.
Rzucam. Mają E, mają E, cofajcie, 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 cofajcie.
Uważajcie na bomb skład od S W.
Od S W, od S W.
Uwaga, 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 bombią, bombią, bombią. Cofnijcie się, cofnijcie się. Dobra, dobra, heal. Ściągasz mnie.
To noga bardzo dobrze.
I teraz wychodzimy wszyscy, wyłaźcie stamtąd, wszyscy wylewiamy się na
Wywaliłem się, jestem w hideoutie i widziałem, jak pan Brutal
Tankami musicie wejść głęboko, kurwa, aż za studnię i za studnią jest depth. Skupcie się, musicie się wylać, ja wam powiem kiedy. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Za ile?
C D.
Ty, oni se lutują.
Czekajcie, czekajcie. Trzy, dwa, jeden, teraz. Głęboko, aż za studnię, aż za studnię, aż za studnię! I wszystkie tanki na W, wszystkie tanki na W! Pięknie, pięknie pod studnią, full depth, full depth pod studnią, no bijcie, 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 wszystkie tanki na W, wszystkie tanki na W, wszystkie tanki na W, nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się, nie bójcie się, N E uciekajcie, N E uciekajcie, N E musicie uciec. Northeast easy i melasami zostajecie w środku. Wchodzicie, wchodzicie znowu! Potrzebuję heala, bo padnę. Potrzebuję heala na front, bo padnę. Nice, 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 nice. Wchodźcie jeszcze raz, chodźcie melasami. Wchodźcie, bo oni lutują teraz, kurwa, już nie mają E, musicie wejść tymi melasami do środka.
Duże staki, duże staki.
Dlaczego wy się boicie tak z nimi walczyć? Bijemy się, bijemy się, bijemy się, bijemy się, nie dajcie im wyjść, nie dajcie im wyjść.
osiem sekund, siedem.
Bijcie te tanki, bijcie te tanki, bijcie te tanki, bijcie te tanki.
To oni kurwa wszyscy
Poczekaj z tym E, nie, nie walczcie bez kola, czekajcie, czekajcie na E, czekajcie na E, ja wam powiem kiedy. Teraz, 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 teraz na bramę, na bramę, ja już leżę, ja już leżę, na bramę, na bramę, poprowadź tu na bramę, na E, no, no pięknie, trzydzieści osób w jednym miejscu jest. Mów ktoś, bo ja nie żyję, już wam nie pomogę.
Ja pinga dostałem i mnie zajebało.
Dobra, stójcie.